Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Mikel Ecom, mamy dzień trzydziesty, a dzisiaj podsumujemy sobie trzydzieści dni nadawania na kanale i powiem, jakie mam plany na ten kanał, czyli podsumujemy sobie po prostu i poplanujemy to, co będziemy robić, albo w ogóle nie będziemy robić, ponieważ zobaczymy w tym materiale, czy w ogóle po trzydziestu dniach chce mi się dalej nadawać. Przejdźmy do materiału. Bilet na dni... I znowu to samo. Bilet na dzisiejszy spektakl, spektakl zamówisz pod spodem. Subscribe i lecimy dalej. Ok, statystyki za jedenastego listopada, za Święto Niepodległości. W tym dniu naprawdę ludzie siedzieli i kupowali. Nie, nie sprzedaję flag, bo by nie doszły nawet, ale zobaczcie, przychód już się powiększył, e, powiększył i całkiem rośnie. Już powoli rośnie. Wiadomo, są spadki, są wzrosty, natomiast e, idzie teraz niedziela. Mam nadzieję, że w niedzielę będzie lepiej niż dzisiaj, bo dzisiaj też nie było wyjątkowo. Chociaż jeszcze, jeszcze może się zmienić, ale wczoraj właśnie, tak jak było jedenastego listopada, było całkiem ok. Czas pracy dwie godziny, satysfakcja pięć na dziesięć. Ok, lećmy dalej. Informacje, co się dzieje. Zaczynamy drugi miesiąc działań na kanale. No i właśnie, no i właśnie, przejdźmy do tego. Co dzisiaj omówię? Czy chcę prowadzić dalej ten kanał? Co dalej z kanałem? Co nowego wprowadzę w biznes e-commerce? Ok, zacznijmy. Czy chcę prowadzić ten kanał dalej? Odpowiedź jest y, jasna. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Spodobało mi się to ogólnie. Poświęcam każdego dnia godzinę dziennie na stworzenie takiego odcinka. Czasami to jest czterdzieści minut, czasami godzina dwadzieścia. Na przykład dzisiaj mi zajęło trochę więcej, bo chciałem jeszcze zrobić podsumowanie trzydziestu dni przychodu. Natomiast rozkminiłem, że przecież ja zanim zacząłem, założyłem konto i tak dalej, zanim zacząłem w ogóle działać w e-commerce na tej nowej firmie, to już nadawałem na kanale, więc byłoby to bez sensu, więc podsumowanie sobie zrobimy po prostu kiedy indziej, kiedy minie te trzydzieści dni już samego działania. Ale dobra, przejdźmy sobie dalej, ponieważ mamy bardzo fajną tabelkę. Mianowicie, co dalej z kanałem. No i co dalej z kanałem? Zbliżamy się ogólnie do pięciuset subskrypcji. Mamy aktualnie trzysta coś, trzysta kilka osób, więc bardzo dziękuję za to, że jest aż was tylu i myślę, że będzie nas tylko więcej. No i z okazji tego, że jest jakiś wzrost, no to chciałbym zrobić coś, myślę, że ciekawego. Mianowicie yy, zrobiłem sobie takie progi i te progi są takimi najbliższymi progami, yy, do których możemy dojść. I teraz ten najbliższy, yy, pięćset subskrypcji, będzie wiązał się z tym, że jak wbijemy te pięćset subskrypcji, czyli będzie nas pięćset osób, wbijemy, to w ogóle dziwnie brzmi, będzie nas pięćset osób, jeżeli będzie nas pięćset osób subskrybowało, czyli będzie oglądało nasze filmy i tak dalej, ale głównie właśnie, że będzie pięćset subskrybentów, wprowadzę pierwszą osobę w mój model e-commerce za rękę od zera. Wybiorę, jakimś sposobem to wybierzemy, dogadamy się oczywiście, No i po prostu taką osobę wprowadzę w mój model e-commerce od zera za rączkę. Więc myślę, że będzie to fajna nagroda za te pięćset subskrypcji, za to, że Wy jesteście ze mną, no to ja będę mógł się odwdzięczyć. Niestety jednej osobie z pięciuset, ale uważam, że jeżeli się to spodoba i zobaczycie efekt tej osoby, bo myślę, że to sobie udokument-, udokumentujemy jakoś fajnie, no to myślę, że będzie, myślę, że będzie, myślę, że będzie ciekawie i myślę, że Wam się to spodoba i po prostu wtedy będziemy robić tego więcej. No też nie mogę oczywiście wprowadzać wielu osób, no bo wiadomo, konkurencja i tak dalej, natomiast postaram się, tak jak mówię, raz na jakiś czas, raz na kwartał, może raz na dwa miesiące wprowadzać taką osobę, jeżeli mi się uda. No na razie jest mało czasu teraz, w tym roku nie zrobię tego, natomiast w nowym roku myślę, że będziemy o tym myśleć. tysiąc subskrypcji, na tysiąc subskrypcji wy-, wy-, wypuszczę bezpłatny e-book, w którym pokażę ogólnie o handlu. Powiem o handlu, o tym, jak handlować, żeby sobie właśnie zarobić. Będzie oczywiście w odcinkach o tym i tak dalej, ale e-book to będzie takie zwieńczenie dla osób nowych, które nie chcą oglądać wszystkich odcinków. To będzie taki krótki poradnik stricte o na przykład tym, jak kupić coś na Vinted i sprzedać na OLX-ie, czyli ro-, robić typowy handel. Nie będzie to dropshippingowy e-book, będzie to typowo, e, że tak powiem, e-book uczący handlu, e, ponieważ tym się aktualnie zajmuję i to mi wychodzi po prostu najlepiej. Tak więc, e, tak to będzie wyglądać. No i na pięć tysięcy subs-, subskrypcji będzie naprawdę coś mocnego. Mianowicie na pięćset, e, na pięć tysięcy subskrypcji tworzę grupę moich uczniów e-commerce, którzy robią ponad dwadzieścia pięć tysięcy obrotu miesięcznie, czyli, e, jakby, e, biletem do wejścia do tej grupy będzie minimum dwadzieścia pięć tysięcy obrotu miesięcznie, aby po prostu same konkrety były w tej grupie. Wyobrażasz sobie, że są osoby, które, e, no, zarabiają już na e-commerce pieniądze, tak? Bo dwadzieścia pięć tysięcy obrotu miesięcznie, właśnie nie wiem, jak to jeszcze roze-, rozegrać, bo wiadomo, że nie każdy się pochwali, ile zarabia i tak dalej, ja też się tym nie chwalę, natomiast dla jednych dwadzieścia pięć tysięcy obrotu można zrobić, wiesz, y, przekłamać i tak dalej, więc można to jakoś, będę musiał to jakoś weryfikować, e, w jakiś sposób. E, no i wiadomo, że przy dziesięciu procentach, no to taka osoba, która robi dwadzieścia pięć, e, pro-, dwadzieścia pięć tysięcy obrotu przy dziesięciu procentach, e, zysku, no to no za bardzo nie jest osobą, która jest osobą, która zaczyna, o może tak. W dropie, bo w handlu wiadomo, to jakby inaczej, w dropie też mogą być wysokie marże i to też jest takie gadanie, natomiast dużo więcej wiadomo, można w dropie tych, tej marży sobie narzucić i tak dalej. Natomiast, y, takie dwadzieścia pięć tysięcy obrotu i dajmy na to minimum trzydzieści procent z tego zysku, to myślę, że tak będziemy jakoś puszczać. Oczywiście nie wiem, jak to będę weryfikował, bo też nie chciałbym się pytać ludzi o to, ile zarabiają, no ale zobaczymy, jak to się da rozwiązać. E, po prostu, żeby każda osoba no, sobie zarabiała, nie wiem, e, dziesięć procent z dwudziestu pięciu to jest dwa i pół, e, No to tak, nie wiem, pięćdziesiąt procent to jest, yy, dobra, nieważne, matematyka. Yy, no ale ogólnie tak, żeby osoby, żeby osoba sobie zarabiała te ponad pięć tysięcy złotych, nie? Ponad pięć tysięcy złotych. Yy, myślę, że będzie to spoko, spoko opcja, bo, bo myślę, że będzie spoko. No ogólnie tak trzydzieści procent z dwudziestu pięciu koła to będzie, dobra, bo nie chcę wyjść na głupka jak, i że nie będę wiedział, siedem i pół tysiąca my chyba, jak dobrze liczę, jak nie dobrze liczę, to <laughs> sobie to sprawdzę i pewnie nagram to jeszcze raz, jeśli nie. Ale no siedem i pół tysiąca, no ale dajmy, że od pięciu, dajmy na to, od ponad pięciu koła będą mogły osoby tutaj wjeżdżać sobie na grupkę. Ale dobra, nie będziemy o tym mówić dalej, znaczy będziemy sobie mówić o tym dalej. <clears throat> Jak będzie wyglądała grupa? To nie będzie zwykła grupa, gdzie będziemy sobie pisać, to będzie grupa, gdzie będziemy między sobą robić biznesy, razem ściągać towar na przykład, szukać wspólników, w przyszłości robić razem spotkania w górach, czy gdzieś tam w fajnym miejscu, jakimś, nie wiem, nad jeziorkiem i tak dalej, po prostu z fajnymi ludźmi, takimi, którzy zarabiają na e-commerce. Myślę, że będzie to spoko opcja i fajna rzecz. I będziemy szukać inwestorów i tak dalej, jeżeli ktoś będzie potrzebował budżetu na towar i tak dalej, bo ma fajny towar, to myślę, że będzie fajna, fajna rzecz, którą będziemy mogli sobie robić w przyszłości i no zajebi-, zajebiście będzie to wszystko wyglądać. No mówię, takim warunkiem to będzie zarabianie pięciu koła chociaż z e-commerce'u i, i, i myślę, że będzie spoko już takie osoby, które zarabiają pięć koła, to już coś tam wiedzą o tym e-commerce, nie? Może nie jest to jeszcze jakaś mega profeska i tak dalej, ale też nie chodzi o to, żeby byli sami kozacy po dwadzieścia trzydzieści koła miesięcznie i tak dalej, <clears throat> no bo chodzi o to, żeby się wspierać i tak dalej, żeby każdy gdzieś tam y, mógł sobie nawzajem wymieniać się doświadczeniami, żebyśmy byli taką grupą y, osób, które też y, trochę zaczynają, nie? A nie, że tylko taka elita jakby, no nie elita, ale osoby, które zarabiają więcej pieniędzy, nie? Pięć koła to uważam jest takie minimum, żeby rozmawiać tak bardziej poważnie. <laughs> No. Co nowego wprowadzę w biznes e-commerce? E, po dwudziestu jeden po dwudziestu jednym dniach, e, jedniu dnia, e, po dwudziestu jednym dniach, po dwudziestu jeden dniach, no, nauczyłem się tego, <laughs> że trzeba więcej pracować, jeszcze więcej bez wymówek. I te dwadzieścia jeden dni no, nauczyło tego przede wszystkim, żeby więcej działać. To jest takie, to już takie podsumowanie trochę tego, ale ogólnie, ale ogólnie zrobiłem sobie jeszcze w tym odcinku podsumowanie właśnie przychodu i tak dalej, dlatego jest to taki temat, tylko że zapomniałem, że no mówię, e-commerce na tej firmie zacząłem później niż pierwszy odcinek, więc trochę dziwnie, ale dobra, usunąłem to, nieważne. Idę dalej swoim torem, ta sama strategia, może dodam do tego wszystkiego jeden sklep internetowy, ale nie jestem pewien. Jest jakiś tam na to plan, jakiś pomysł. Moim planem jest włączyć jeszcze early, zacząć bawić się reklamami, bo jeszcze tego nie zacząłem, oraz wykombinować coś z tym V A T-em, aby na niego, aby na niego przejść lub ogarnąć to w inny sposób. Po prostu chcę już adsy włączyć i tak dalej, pobawić się tymi adsami, bo wiadomo, że to fajnie działa na Allegro, jeżeli się to fajnie ogarnia. Nie jestem w tym jakimś specem, ale uważam, że nie jest to też jakieś mega trudne, więc, <clears throat> więc tak to wygląda. Więc po dwudziestu jeden dniach tak to po prostu wygląda. Ale dobra, przejdźmy sobie dalej.
Bo mamy tutaj pytajnik. Zadaj pytanie w komentarzu, bo pytań na dziś nie było. Myślę, że całą wersję jakby, mm, jak to się mówi, część merytoryczną zakończyliśmy. Przejdźmy sobie do tej części <clears throat> pytań. Pytanie do Ciebie, jaki temat poruszyć w następnym odcinku. Jestem ciekawy, jaki temat Ty byś chciał, chciała zobaczyć. Ok, dziękuję Ci bardzo za ten odcinek. Trzymaj się, do jutra do godziny osiemnastej. Cześć.